To był moment, kurde. Już nie dopilnował. Maleńka. Znasz się? O, co smakuje. Ognicha. No, nie daję im, bo to jest, wiecie, że to kapustne. Do kapustnych należy, więc wzdyma. Ale parę, parę kwiatków nie zabije. O, jak zielsko smakuje, zobacz. Ją puścić w ziemniaki, to by opieliła. Ciekawe. Może kiedyś spróbujemy. Na razie to muszę ją zagonić. Ale warzyw nie ruszyła, poszła po prostu. No. Mam to uchwycone, maleńka. Będzie odszkodowanie, kurde. Trzeba będzie się ubiegać, że dzi dzika zwierzyna e, się wkradła w poletko i kurde szkód narządziła, wiesz? No, powiemy, że jakieś te. Dlaczego ona podobna? E, jeleń albinos. Tak opowiem. No, niech się kłócą, kurde, ja swoje wiem. Mam nagranie. No, do sądu pójdziemy i się wykłócimy, nie maleńka? Jak będzie trzeba, to cię weźmiemy na świadka. <laughs> Że taka rasa istnieje. Mamy, proszę Państwa, przywiozłem, kurde, wszystko. Nie, nie wszystko, właśnie tego co chciałem tu nie ma, ale są za to sześć węgorzy chyba. Kurde, tutaj jest złota orfa, razy nie wiem, chyba z dziesięć. No i karpi wziąłem takich mniejszych też chyba z dziesięć, królewskie jakieś tam z łuską inne. I jest tutaj chyba z sześć tych albinosy i zwykłe. Jak one? Kurde, jesiotry. No, nie, nie ma linów i nie ma tych amurów, więc nie chciałem więcej kasy wydawać, bo i tak tylko to kosztowało dwieście trzydzieści złotych, proszę Państwa, więc mówię, że styka, a znajdę amura i lina, to dokupię i wtedy jak zostanie kasa, najwyżej jeszcze coś tam się poznajduje, nie? No, więc tutaj teraz to do wody trzeba włożyć do stawu, żeby nabrało temperatury yy, stawu i później jeszcze trochę zmieszać wodą i dopiero wypuścić. W ten sposób mniej więcej, proszę Państwa. Dobra pogoda, woda natleniona będzie. Ryby, kurde, będą miały się dobrze. O, Krzysiu przyjechał. Grzebie. <laughs> Dokłada tam chyba czerw. O. Krzysiu, Krzysiu! Panie pszczelarz! Kiedy miód? Ryby kupiłem. Karp, złota orfa. Trzymaj, Krzysiu. O. Odłóż.
Tak?
No.
Dobra. No, Michał wypuszcza rybki. Pierwszy, na pierwszy ogień idą karpie i jakieś złote orfy. Skaczące jakieś tam rybki.
No tobie na razie trochę pogubione, ale zaraz, zaraz sobie się rozpłyną. Ok. Teraz węgorzyki pójdą na e, jeden już wypuszczony, a jeszcze, jeszcze pięć idzie do, e, do wody teraz.
Już jeden poszedł.
Ok. No i zostały jeszcze jej siotry. E, trzy piaskowe i trzy normalne na razie. Bo chce Michał sprawdzić, czy wszystko się dobrze przyjmie, czy będą żyły i wtedy ewentualnie dokupi jeszcze e, więcej rybek. Nie za bardzo, czekaj, muszę tutaj stanąć.
O, to to będzie.
A te, teraz widać, teraz widać, te jaśniejsze to piaskowe, a te ciemniejsze to normalne. No to to lej do wody, żeby one na...
Co?
Pusty worek? Pusty. No one trochę są, wiesz, oszołomione przy ciebie tym wszystkim, ale powinno być dobrze.
Wracam po godzinie, już tam czerwoną widzę, zasuwa. Widzisz? O, tam następna. I dwie kolejne, trzy widzę. No, dobrze się mają, ale widać, kurde, z daleka, ty. Ptaszki to je szybko wyłapią, myślę. No, złota orfa, zobacz. Pięć sztuk razem śmiga. O, to, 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 to szybko. To, to do oczek gdzieś, kurde, pod drzewami. Raczej nie do stawów. No zobaczymy, no co zrobisz. Jak już pojechałem, musiałem coś kupić. Ważne, że tutaj tych nie widzę, jesiotrów, więc popłynęły chyba w głębinę, odzyskały siły. No, karpie to jak, jak karasie od razu poszły gdzieś tam. <clears throat> No. No nie jest powoli, będziemy zarybiać, no. Trzeba patrzeć, co będzie dostępne, gdzieś zakupywać po trochu i wrzucać, no. Tak więc i tak ten staw to projekt na parę ładnych lat. Wszystko, żeby tutaj ogarnąć. To by się przydało skosić, ale jest tutaj tyle kwiatków różnych, to chyba nawet z poplonu ta gryka, czy co to tam siałem, rzodkiew na tym roku też kwitnie i szkoda mi tych kwiatków, bo może z tego pyłek ściągają, nie? Te pszczoły cały czas tutaj latają, koniczyna zaczyna kwitnąć, facelia cały czas kwitnie, no i ognicha oczywiście cały czas, nie? No, no niestety pogody nie ma za często, no ale Też już jestem prawie, że bardzo doświadczonym pszczelarzem, to na pewno coś zbiorę. Zobacz, jakie chmury ciemne. Tutaj maliny trzeba wykosić, tylko pogoda będzie, bo już kosiarkę wyjąłem. Tylko kurde ten, kosić stanąć, no ale póki mokro to nie da rady. O, i tutaj trzeba kosą wpaść zielonkę kosić królikom. O, kurczę, wszystko żyje, zobacz. Latają ule. Po trochu zaczyna kropić. Hmm, najbardziej jestem ciekaw na ten moment właśnie tej rójki złapanej z drzewa, z rojłapki. Pszczoły stamtąd trochę dziwnie się zachowują, nie? Bo już drugi dzień. One latają przy daszku, jakby chciały tam tędy wchodzić. No może czują, bo tam podkarmione one są, nie? E, może jeszcze matkę tam czuć, nie? Bo tam y, siedzi pudełko. One już tam ładnie zeszły, nie? Z tego pudła. Więc można było zabrać, ale nie dzisiaj w taką pogodę nie chcę nawet otwierać ich. No zobaczymy. I też możliwe, że przez krzaki od razu jak startują, to lecą w górę, bo to jest mimo wszystko niedaleko, więc jeśli po środku miały pożytek jakiś, to i stąd pewnie mogłyby to zlokalizować, nie? Jakiś ulubiony pożytek. <clears throat> Dobra, idę, bo kurde tam już biało się robi na horyzoncie, więc zaraz ładnie poleci. Tu Krzysia pszczółki chodzą, zakarmiony na razie, zasilone czerwiem, więc zobaczymy, co pokażą. Miejmy nadzieję, że na lipie się wykażą i Krzysiu, kurde, weźmie z beczkę miodu ze sobą do Stanów. Możliwe to, Matinka, że od twojej kurki? Kiejeczko, plamki ciemne. <laughs> Ile one mają? Za małe, co ty? Kozami w czasie nie burzy, ale deszcz zaczął padać, to że akurat miałem najbliższe schronienie, to koziarnia. <laughs> Perełka, o kurde! To żeś usiadł, ty! Wodę. O, tak to się jeszcze nie waliłem nigdy. Kurde. Doświadczam, życia doświadczam. Na co tu usiąść? Kurde. Dawaj tutaj. O. Się nie zarwie? Dobra robota. Siema kozy. Kurde. Nie ma, nic nie przyniosłem. Co tam szukasz, ty? Chodźcie się pogłaszczemy chwilę. Kurde, to już dopiero chyba piętnasta jest. Mała, chodź. Chodź. Ja zawsze muszę mieć żarcie na ciebie, łasuchu ty. Największy łasuch na farmie. Co, perełka? Chwilę tylko, przestanie padać, idę do roboty. Dzisiaj taka pora, że nie wiadomo za co się wziąć. Nie no, coś tam w szklarniach, w foliakach. Wyrwać jedno, drugie zielsko, wiadomo. Zawsze coś można robić. Ramek mam kilka do obsadzenia z węzą, muszę do zeszytu zajrzeć, co napisałem, ile mi tam potrzeba. Z tego co pamiętam, dwie ramki węzy na już. No ale to wiadomo, zrobię ile tam będzie. Mam zamówione ramki yy, i wielkopolskie, i Dadanty, więc też sporo.
Sporo i kasy, i roboty po, i ten... I, i, i co? I roboty będzie. Sporo kasy poszło i sporo roboty będzie. Żeby to poskładać do kupy. No ale nie wiedziałem, że aż tak pójdzie z tymi pszczołami, że aż w tak szybkim tempie będę miał tyle uli pełnych. Znaczy pełnych zasiedlonych, nie? Pełne to one, mam nadzieję, będą przez chwilę, kiedy będą pożytki. A później już wiadomo, redukcja tych rodzin, znaczy redukcja, pomniejszanie, ściśnianie gniazd, nie? Po szczycie. Leczenie i tak dalej, i tak dalej. Robota, roboty. Dobrze, że ja się znam na wszystkim, nie, Paula? No, tak oto nie ma strachu. Gorzej jakby człowiek nic nie wiedział. I tak o, jak ja wiem wszystko, to się kurde o nic nie ma co martwić. Co, maleńka? Całusa dzisiaj nie było z rana, ty. Chodź. No chodź, daj buziaczka. Mm. No, a z nóg zwala, ty. Hehe. Laseczka. Chyba perełka cię zastąpi. Też taka byłaś. Jeszcze perełka nie umie na kolana wskakiwać, ale się jak nauczy, to już, już cały czas będzie wskakiwała. <laughs> Wszystko futrem śmierdzi, ja też. No. Jak może być siano? Mało tego siana jecie coś. Nie może być? Niedobre? Kurde, to po co ja zbieram co roku siano? Kotem śmierdzi. <laughs> Nic nie poradzisz. Smakuje, smakuje. O. A ty co? Przy lusterku? A tu jaką plamkę masz? Czy to jest kurde olej z szopy? Nie wiem już sam. Wybarwione jak. <laughs> Cześć. O. Maleńka sobie je. Po deszczu zawsze wychodzi słońce. Perełka. Tak mniej więcej wygląda życie. O, a ja żeby się ogrzeć, bo trochę zmarznę w tej koziarni, Ogólnie jestem po drzemce, a po drzemce wiadomo zawsze trochę chłodno się robi. O, a właśnie kawę mam ciepłą, zaraz się łyknę i będzie dobrze. No, to sobie tutaj fajnie wejść, wiecie, na rozgrzewkę. Przy okazji zerwać kilka, kilka yy, chwastów i już się człowiek inaczej czuje, jakby ktoś chciał zagiąć do wieczora, że nic nie zrobisz. Jak kurwa nic? A kto wyrwał zielsko z papryki? A? A, to wybacz, farmer, kurde, ty, ty, ty robotny jesteś. Aha, zobacz, patrz, papryka. Trzeba podlać, zaraz pójdę, podłączę pompę. Ale chyba wezmę wąż tutaj <clears throat> i z węża, bo tutaj mamy dwieście litrów zbiornik. I jak to skapie, jest ok, nie? Ale kurde, dwieście litrów to wygląda, że chyba jest mało na ten foliak. A, że tutaj chyba trzeba konkretnie zlać pod tym, bo tak jak chodzę, to tak kurde suchawo. Dobra. Rób robotę, póki nie pada. I znów dwa tysiące litrów do tej szklarni jest napełnione z deszczówki, bez użycia prądu, proszę państwa. Kurde, tak trzeba mniej więcej funkcjonować w dzisiejszych czasach ogólnie. Nie iść na łatwiznę nigdy, tylko zrobić tak, żeby się nie narobić, ale żeby wszystko działało, nie? I bez użycia prądu, czyli bez wydawania zbędnie pieniędzy. I tu mamy kolejny tysiąc litrów. Też do wpuszczenia, ale to na wieczór, żeby parowanie nie zwiększać w szklarniach. A tu ostatnio była awaria, to odsłoniliśmy ten. O to! Wpadłem do tego przy okazji. O zobacz, woda spadła. A była tutaj woda, jak żeśmy odsłonili kanał. Hmm. No będzie się wpierdzieliłem. Hmm. Dobra. No, ale to jeszcze długo do robienia, bo pół metra nawet nie wykopiesz, woda zaleje. <clears throat> No i czasu nie ma, nie? Przede wszystkim. Dobra, po co tu jesteś, bo też chcę zobaczyć, chcę te ramki robić, kurde, do nadstawek i chcę zobaczyć, czy ja mam może coś, co by się nadało na ramki. Piły nie mam dobrej, o to chodzi, stołowej, ale może ze swojej dam radę. Znaczy te, z tej samoróby może by, o, tu listewki z tej skrzynki mogłyby się nadać. No, może z tej samoróby, wiecie, tu chodzi tylko o nadstawki, nie? Takie ostrze belki powycinać i, i dłuższe, nie? Też. I poskładać, z, nie wiem, z osiem, załóżmy, ramek. Samemu chcę to zrobić, żeby wiedzieć, że, że to jest łatwa robota, bo to tylko zbić bez tam czopowania, bez niczego. Prosta robota jest tam. Tak więc będę chciał to zrobić, no ale to też jeszcze nie dzisiaj, bo czasu nie ma. I jeszcze aż tak się nie pali, nie? Więc poczekam, aż będzie się paliło, wtedy stanę i zrobię.
Będzie mleko mała, czy nie będzie? Patrz, żeby perełka nie dała. Bruno nadzoruje proces zawiązywania się mleka. Jak się mówi to? Proces laktacji. Ale co to mleko jak się robi? Się wypaca. Się wytwarza po prostu. Się tworzy. Się kreuje. O, jakiego dziada zobaczyłem. Zobacz, całą szklarnię przerobił, a nie widział. No od dołu najgorzej, kiedy są liście, ale przyjdzie pora obcinania liści, obrywania od dołu. No to się wszystko znajdzie. O, zobaczcie, już tutaj niektóre to mi, kurde, do szyi sięgają. To ile to? Z metr mają. <laughs> No, kurde, kiedy ten oprysk zrobisz? Zaraz pomidory będą dojrzewały. Człowieku, zobacz, co zrobiłem. Przyniosłem paulownię w końcu z podwórka, bo jak tylko je wystawiłem, to one prawie że nie ruszyły. Troszeczkę może się rozłożyły, ale no kurde nie rosną, bo jest za chłodno i dużo deszczów. No ale przede wszystkim za chłodno. Myślę, że tutaj trochę postoją, nim się pogoda zrobi letnia, bo to nie ma sensu, nie? Się męczą, a tak może jeszcze tutaj się troszeczkę ukorzenią lepiej, ruszą z kopyta, jak warunki się poprawią na zewnątrz. Bo trzeba by było, myślę, w tym roku je nad stawem wysadzić i na zimę przykryć słomą jakoś tako, żeby nie przymroziło korzenia. I kiedy się obcina? Wczesną wiosną? Chyba wczesną wiosną albo na jesień. Nie, wczesną wiosną mi się wydaje. Się obcina przy ziemi i później wybierasz sobie e, jeden pęd obiecujący i tworzysz od nowa pień. No i w ten sposób masz silny korzeń, małą część nadgórną, więc idzie szybki przyrost, nie? No aż w końcu po dwóch czy trzech latach takich zabiegów yy, no już zostawiasz pień i tworzysz po prostu koronę powoli, nie? I masz, nie wiem, w pięć lat załóżmy pięć siedem metrów drzewo. No, wszystko tak na papierze jest, a u mnie to tak nie będzie, bo tam ani ziemia, ani nic tam, wiadomo. Jak się trafi, może tak, no jedna roślina na dziesięć, gdzieś tam dobrze się ukorzeni, w torf pójdzie, to może i urośnie, zobaczymy. Dobra, wychodzę, tutaj robotę zrobiłem, podwiązałem wszystkie, oberwałem wilki, więc dzisiaj można podlewać, już nie trzeba wchodzić, jedynie z opryskiem by należało wejść. No kurde, jak najszybciej już teraz. O, jaki list złamany, takie rzeczy to pilnujemy. Gdzieś coś połamane, więdnie, zabieraj, bo tutaj kurde choróbsko pójdzie, się przeniesie i będzie finito po uprawach. Dawno nie było indyka farmerskiego, ty, co się spinasz? A? Dziobnie czy nie? Nie, łagodne. O. Już teraz są ciekawskie, kurde, odżyły. No. Dobrą mieszaninę dostały, dobrą wodę, dobrą ściółkę, zobacz, kwiatami ścieli farmer bogacz. <laughs> No. Zobaczymy ile jeszcze. Dużo nie jedzą. Pół takiego wiadra, czyli dziesięć, dziesięć litrów. Nie wiem ile na kilogramy tej mieszanki nie ważę. Z dziesięć litrów na dobę. Ile was jest? szesnaście sztuk. Indyczek.
O, zobacz, jakie łagodne. Ty. Kurde. Idziemy na miasto.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.